Chłopcy i dziewczynki, chłopcy i dziewczynki, jakie mają minki, jakie mają minki, smutne mają minki. Chłopcy i dziewczynki, chłopcy i dziewczynki, jakie mają minki, jakie mają minki, smutne mają minki.
Chodź, pani mi pomaga. No chodź, zamkniemy, pani
Szkoły Podstawowej nr 47 w Gdyni. Już za chwilę na tej sali zjawią się uczniowie mali. Wejdą w rytmie jednego z najpiękniejszych naszych polonezów. W życiu szkoły, w życiu każdej szkoły naszej również, są dwa takie najważniejsze elementy.
Pierwszaki, dawne maluchy, jeden drugiego To same zuchy, buzie umyte i ręce czyste, każdy na plecach dźwiga tornister. Z bijącym sercem stają przed szkołą, jak nam tu będzie chyba wesoło.
Dla kapitana czapka.
Dobra nowina, świetna nowina, znów się powiększa szkolna rodzina. Tu wśród przyjaciół jesteś kolego, nigdy nie stanie ci się nic złego. Teraz nie. Dawno śpiewny się, wiem już dziś, że w tej przyjaźni jest siła i że nic i nic nie rozerwie jej. I ty też to wiesz. W przyjaźni jest siła wielka tak, że nic nie pokona jej. Ty liczyć na mnie możesz, a ja na ciebie mogę. Choć smaku czasem gorzej jest tobie, a nie mnie.
Baczność. Sztandar szkoły wyprowadzić.
Panie dyrektorze kochany, już przekroczyliśmy tej szkoły bramę.
Na Wojtusia Bielnika iskiereczka mruga. Chodź, opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa.
Mają podziękowanie.
To, że jesteśmy uczniami, naszym rodzicom zawdzięczamy. Bardzo ich kochamy i z całego serca wołamy. Mamo, tato, kochamy was za to!
Dzisiejsza uroczystość dobiega końca. Bardzo proszę.
Filip, Oliwia, Ola, Patrycja, Mikołaj, Julian. Na ten statek wsiadacie razem, Państwo wszyscy. Każdy, kto ma już dzieci w szkole, wie, że to jest wielka przygoda dla całej rodziny, bo szkoła jest jak podróż, jak podróż po dalekich morzach i oceanach i każdy z Was z tej podróży przywiezie co innego. Przywiezie inny bagaż doświadczeń, pamiątek, wspomnień i będzie to bagaż, który będzie Wam potrzebny w całym Waszym życiu.
Ale jest to także miejsce, w którym warto się uśmiechać, bawić, zdobywać wiedzę potrzebną w życiu właściwie przez cały czas. Dlatego życzę Wam, żeby starczyło Wam zapału, nie zabrakło zapału do zdobywania wiedzy, nauki, ale też, żeby nie zabrakło na Waszych buziach uśmiechu. Dyrekcji, paniom wychowawczyniom, rodzicom i dziadkom życzę spokojnego szkolnego, tego obecnego roku szkolnego, pełnego miłych niespodzianek.
Występu. Pozwolicie, moi drodzy uczniowie, pozwolicie Państwo, że ja pociągnę ten wątek marynistyczny, który rozpoczął pan Godzi z kapitanatu w porcie. Natomiast na statkach macie swoich wspaniałych kapitanów. Są nimi wasze Wasze panie, wasze wychowanie.
Я могу тебе фонарик на телефоне включить.
Ale, moi drodzy, nie wystarczy mieć świetnego kapitana. Co jeszcze musi być, żeby statek dopłynął do celu? Państwu, rodzicom, bliskim życzę satysfakcji z sukcesu dzieci, a także tego, żebyście trwali Państwo zawsze w takim przekonaniu, że Państwa dzieci wsiadły na właściwy statek.
Przybycie, za uświetnienie tego dnia. Dzieciom życzę wszystkiego, co najpiękniejsze w imieniu wszystkich waszych pań.
В смысле фотографировать?
Realizacji marzeń i żebyście mogli.
Deszcze w uszach szumią, morskie fale, śpiewa głośno rzeki, górski wiatr. Na wakacjach było, było tak wspaniale, ale teraz już do szkoły nadszedł czas. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło, przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Powracamy wypoczęci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrych chęci, witaj nasza dobra szkoło. Przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Powracamy wypoczęci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrych chęci, wiele siły. W szkole czeka na nas nasza pani, poprowadzi nas w nieznany świat. Bo dookoła tyle, tyle spraw ciekawych, które chcemy jak najlepiej w życiu znać. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło. Przyjmij nas radośnie, miło i wesoło.
Это самое.
Powracamy wypoczęci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrych chęci, wiele siły.
Припев знают все.
Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło. Przyjmij nas radośnie, miło i wesoło.
Главное, что у нее мама в столовой. Она сама и на карате ходит.
Powracamy wypoczęci i szczęśliwi.
Все куда-то там.
Mamy mnóstwo dobrych chęci, wiele siły.
А она энергичная.
Słoneczko śpiewa na cały głos, choćbyś miał nagle kłopotów sto. Słoneczko z góry uśmiecha się, słoneczko woła przez całe dnie. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię. Słoneczko, słonko, nasz złoty brat, wędruje ciągle przez cały świat. Słoneczko do nas woła zza gór, a wraz z słoneczkiem woła nasz chór. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię.
Egzamin z grzeczności zdany, tak jak powiedziała pani Bożenka, prawda? Brawo! Chociaż różnie bywało na próbach, ale dzisiaj było wspaniale, pięknie, jestem z was taka dumna i tak się cieszę, że będę was właśnie jeszcze uczyła prawie 3 lata. Naprawdę, jestem szczęśliwa. I rodzice ufundowali wam takie upominki, tak? Pani Małgosia będzie czytała po imieniu. Będziemy was zapraszały tutaj, no i każdy z was dostanie taki medal, tak? Pasowanie na ucznia. To jest granatowa wstążka, tak? Będziemy prosiły po imieniu, dobrze? Jasiu, proszę.
Natalka! Musicie zdjąć czapeczki, tak? Teraz. Wiktor!
Mogę cię uściskać też?
Oskar! Hubert! Piotruś! Uściskać mogę? Marcelinka! Nikitek okulary to taka mała wstążeczka tutaj, tak?
Bardzo dobrze. Tak?
A uściskać mogę?
Michał!
Dobrze. Uściskać też mogę?
Oliwka!
Dobrze.
Oli! Oliwier! Julka! Liza! Eryk! Ola! Ola! Dawid! Dawidek! Denis!
Ola! Dawaj miejsce.
Denis, zdejmij czapkę.
Dawaj.
Ola tak długo czekała, tak wyszła. Ściskam. Dostaliśmy jeszcze prezenty, jak już widzieliście, słodycze. Jutro je rozdam dzieciom, zjemy sobie na lekcji, trochę poświętujemy jutro, dobrze? To też to jest od samorządu uczniowskiego, żeby nie przedłużać, też jutro na lekcji rozdam dzieciom, dobrze? Takie na legitymacji, jak już nie będzie miał, dobrze? I jeszcze zakładki mamy do książek, które też nam są bardzo potrzebne. Jutro wam rozdam. Jutro przychodzimy do szkoły w koszulkach. Tych, których macie prezentach, no? Przychodzimy jutro do szkoły. Dobrze? Gratuluję jeszcze raz. Zapraszam wszystkich jutro. Tak samo grzecznie jak dzisiaj. Państwu bardzo dziękuję. Gratuluję dzieci i mam prośbę. Z tyłu są te pudełeczka, proszę je zabrać, bo nam są niepotrzebne, a tylko nam tam z boku, dobrze? Dziękuję z całego serca i do zobaczenia jutro. Jestem cała mokra, pani Oliwio. Czapeczki są wasze.